16 kwietnia 1949 roku grzmot zaczyna się o 4 nad ranem. Wzdłuż 80-kilometrowego frontu na wschód od Berlina 70 radzieckich dział artyleryjskich otwiera ogień jednocześnie. Ostrzał jest tak intensywny, że sejsmografy w Szwajcarii rejestrują wstrząsy. Przez 30 minut sama ziemia wydaje się drżeć. Potem działa milkną, a przez dym i pył trzy armie czołgów zaczynają przemieszczać się na zachód. W swoim bunkrze o 8 pium metr pod ogrodem Kancelarii Rzeszy Adolf Hitler śpi. Betonowe ściany są na tyle grube, że nic nie słyszy. Ale kiedy się budzi, jego szef sztabu już trzyma telefon i słucha raportów z najwyższych szczebli dowództwa, gdzie niemieccy obrońcy są przytłoczeni siłą, której nie są w stanie powstrzymać. Bunkier Führera to betonowa skrzynia podzielona na 18 pomieszczeń połączonych wąskim centralnym korytarzem, w którym ledwo zmieszczą się dwie osoby. Sufity są niskie. Powietrze jest recyrkulowane, gęste od spalin z generatora. Nie ma okien. Czas płynie tu inaczej, mierzy się go nie światłem dziennym, ale częstotliwością raportów sytuacyjnych, z których każdy jest gorszy od poprzedniego. Hitler mieszka pod ziemią od 4 miesięcy. W wieku 56 lat chodzi powoli, a jego lewa ręka nieustannie drży. Mundur wisi luźno na ramieniu, które od poprzedniego lata straciło 15 kilogramów. Jednak jego głos, kiedy przemawia, nadal wyraża absolutną pewność, która charakteryzowała go przez 12 lat. 17 kwietnia mówi swoim pracownikom, że Rosjanie poniosą największą porażkę przed Berlinem. W momencie, gdy dotrą do miasta, utoną we własnej krwi. Mówi to, wpatrując się w mapę, a prawą ręką przesuwa wyimaginowane dywizje na pozycje. Na papierze dywizje te nadal istnieją. W rzeczywistości większość z nich ma siłę batalionu, składają się z nastolatków i starców, którym dano karabiny i 2 dni szkolenia. Ale Hitler widzi symbole na mapie i dla niego są one prawdziwe. Generał Heinrici, dowodzący siłami na wzgórzach CEO, wie lepiej. Ma 40 tysięcy żołnierzy, którzy stawiają czoła ponad milionowi Sowietów. Wielokrotnie dzwonił, prosząc o pozwolenie na wycofanie się na bardziej obronne pozycje. Za każdym razem Hitler odmawiał. Hitler rozkazał, aby nie cofać się ani o krok. Każdy będzie walczył tam, gdzie stoi. 19 kwietnia wzgórza CEO upadły. Radzieckie czołgi wlewają się przez lukę, pędząc w kierunku Berlina. Odległość wynosi mniej niż 75 km.
Przy obecnej prędkości dotrą do przedmieść miasta w ciągu 2 dni. Tej nocy sztab Hitlera zaczyna po cichu palić dokumenty. Dym unosi się z kominów kancelarii Rzeszy, widoczny z odległości wielu kilometrów. W bunkrze ludzie mówią szeptem. Sekretarki zaczęły pakować swoje torby. 20 kwietnia, urodziny Hitlera. Dzień rozpoczyna się ceremonią na górnym poziomie bunkra. Zgromadzili się pozostali przywódcy nazistowscy. Göring, Goebbels, Himmler, Speer, Bormann. Stoją w wąskim korytarzu, składając gratulacje człowiekowi, który nie patrzy im w oczy. Hitler mechanicznie ściska dłonie, a jego uwaga jest wyraźnie gdzie indziej. Rosjanie są teraz 40 kilometrów od Berlina. Pomocnik cicho informuje. Ręka Hitlera zatrzymuje się w połowie uścisku. Przez chwilę na jego twarzy pojawia się coś, czego jego pracownicy rzadko widują. Niepewność. Ceremonia szybko się kończy. Göring podchodzi do Hitlera i mówi pilnym tonem. Mein Führer, być może nadszedł czas, aby przenieść się do Berchtesgaden. Południowa reduta jest przygotowana. Stamtąd możemy kontynuować walkę. Hitler podnosi głowę. Niepewność znika, zastąpiona przez tak nagłą wściekłość, że Göring cofa się o krok. Zostanę w Berlinie, mówi Hitler, podnosząc głos. Osobiście poprowadzę obronę. Każdy, kto chce odejść, może to zrobić, ale ja zostaję tutaj. Po raz pierwszy mówi to głośno. Słowa wiszą w recyrkulowanym powietrzu bunkra. Kilka osób spogląda na siebie, nikt nie mówi. Tego popołudnia większość przywódców opuszcza Berlin. Göring kieruje się na południe, Himmler na północ. Podają różne wymówki, ale wszyscy rozumieją, opuszczają tonący statek. Hitler patrzy na nich z pogardą. Zdrajcy, mruczy do Martina Bormanna, swojego sekretarza. Wszyscy nigdy nie wierzyli, nie naprawdę. Wieczorem w bunkrze słychać radziecką artylerię, niezbyt wyraźnie. Dźwięk dociera przez beton jako odległe, rytmiczne uderzenia, przypominające bicie serca, ale nie da się go pomylić. Linia frontu znajduje się teraz w granicach miasta. Trudel Junga, jedna z sekretarek Hitlera, obserwuje go tej nocy, jak chodzi po wąskim korytarzu. Mówi do siebie, gestykulując rękami w kierunku niewidzialnych wrogów. Nie słyszy słów, ale widzi, jak poruszają się jego usta, formułując te same argumenty, które powtarzał od lat. Zdrada generałów, słabość narodu niemieckiego, spisek międzynarodowej biżuterii.
Stworzył całkowicie alternatywną rzeczywistość. Później opowie o tym śledczym. W jego umyśle nadal wygrywaliśmy. Fakty po prostu nie docierały do niego. 22 kwietnia, dzień, w którym wszystko się załamuje. Poranna konferencja sytuacyjna rozpoczyna się o godzinie 10. Hitler wchodzi do sali map, wspierany przez swojego lokaja. Mapy na stole pokazują siły radzieckie nacierające z trzech kierunków. Miasto jest otoczone. Generał Krebs, szef sztabu, rozpoczyna swój raport. Czołgi radzieckie dotarły do Kurpenik na wschodzie i Spandowo na zachodzie. Północne przedmieścia są atakowane. Pierścień się zaciska. Hitler słucha w milczeniu. Następnie zadaje pytanie, które zadaje każdego dnia. Gdzie jest Steiner? Generał SS Felix Steiner dowodzi grupą armii na północ od Berlina. 3 dni temu Hitler rozkazał mu zaatakować południe, aby odciąć radziecki atak. Na papierze Steiner ma 40 tysięcy żołnierzy. W rzeczywistości ma mniej niż 10 tysięcy, a większość z nich to niewyszkoleni rekruci. Krebs waha się. Mein Führer, atak Steinera. Nie doszedł do skutku. W pokoju zapada cisza. Jak to nie doszedł do skutku? Głos Hitlera jest cichy, niebezpieczny. Steiner informuje, że jego siły były niewystarczające, aby przeprowadzić atak. Zajął pozycje obronne. Hitler wybucha. Gniew ogarnia go całkowicie. Krzyczy, że wszyscy go zdradzili, że cała Wehrmacht jest tchórzliwa i zdradziecka, że SS go zawiodło, że naród niemiecki zasługuje na swój los, ponieważ jest słaby. Jego twarz robi się purpurowa, z ust lecą mu śliny. Całe jego ciało drży. Tyrada trwa 3 godziny. Oficerowie stoją nieruchomo przy ścianach. Nikt nie ośmiela się ruszyć. Głos Hitlera raz się podnosi, raz opada. Czasem krzyczy, czasem przechodzi w szept, a potem znów się podnosi. Oświadcza, że wojna jest przegrana, że wszystko się skończyło, że zostanie w Berlinie i zastrzeli się, gdy nadejdą Rosjanie. Po raz pierwszy ktoś słyszy, jak przyznaje się do porażki. Kiedy wściekłość w końcu się wyczerpuje, Hitler osuwa się na krzesło. Jego twarz jest szara. Ręce drżą mu gwałtownie. Przez kilka minut nie może mówić. Następnie cicho mówi, że każdy, kto chce odejść, może to zrobić. Ja zostaję tutaj, będę bronił Berlina do końca, a potem popełnię samobójstwo. Oficerowie wychodzą w milczeniu. Na korytarzu stoją w małych grupach, rozmawiając szeptem. Czy powinni odejść? Czy powinni spróbować przekonać go do ewakuacji? Co się teraz stanie?
Trudel Junger znajduje Hitlera samotnego w swoim pokoju godzinę później. Siedzi na łóżku i wpatruje się w ścianę. Kiedy ją zauważa, jego głos jest spokojny, niemal łagodny. Wybacz mi tę scenę, mówi, ale musiałem im powiedzieć prawdę. To już koniec. Marzenie się skończyło. Ona zaczyna protestować, ale on macha ręką, żeby się uspokoiła. Wiem, co myślisz, że wciąż możemy uciec, wciąż walczyć, ale jestem za stary, żeby biegać i zbyt zmęczony, żeby zacząć od nowa. To tutaj się kończy. Zatrzymuje się, a potem dodaje: powinnaś odejść, póki możesz. Wyleć jednym z samolotów jeszcze dziś w nocy. Nie ma powodu, żebyś tu umierała. Junger odmawia, podobnie jak większość personelu. Zostaną do końca. 23 kwietnia. Czołgi radzieckie docierają do zakładów Aleksandra, mniej niż 3 kilometry od kancelarii Rzeszy. Odgłosy walk są teraz wyraźnie słyszalne w bunkrze. Ogień karabinów maszynowych, eksplozje, zgrzyt gąsienic czołgów na chodniku. Hitler odzyskał spokój. Załamanie z poprzedniego dnia mogło nigdy nie mieć miejsca. Wrócił do stołu z mapami, przesuwa symbole, wydaje rozkazy armiom, które już nie istnieją. 12. Armia Wank zaatakuje z południowego zachodu. Informuje o tym swój personel. Połączą się z 9. Armią Busa i wyprą Sowietów z miasta. Generał Wank znajduje się ponad 100 kilometrów dalej, walcząc z Amerykanami. Jego armia jest wyczerpana, ma zbyt mało zapasów i nie jest w stanie dotrzeć do Berlina. Jednak Hitler rozkazał mu maszerować na wschód, a na mapie strzałka wskazująca Berlin wygląda na decydującą. Kiedy przybędzie Wenck? Hitler pyta o to wielokrotnie w ciągu dnia. Nikt nie jest w stanie udzielić mu odpowiedzi. Tego wieczoru Hitler otrzymuje telegram od Hermana Göringa. Marszałek Rzeszy, przebywający obecnie w Bawarii, dowiedział się o załamaniu Hitlera. Telegram sugeruje, że jeśli Hitler nie będzie w stanie sprawować władzy, Göring powinien przejąć przywództwo nad Rzeszą, zgodnie z dekretem z 1941 roku. Hitler czyta telegram 3 razy. Następnie wzywa Bormanna. Göring mnie zdradził, mówi cicho. Próbuje przejąć władzę, natychmiast go aresztuj. Bormann, który zawsze nienawidził Göringa, z radością wykonuje polecenie. W ciągu kilku godzin wysyłane są telegramy nakazujące aresztowanie Göringa za zdradę. Wszyscy są zdrajcami, mówi Hitler do Goebbelsa tej nocy.
Göring, generałowie, tylko ty pozostałeś lojalny. Goebbels, który przeniósł całą swoją rodzinę do bunkra, kiwa głową z powagą. Zostanę z tobą do końca, mój Führerze. 25 kwietnia. Berlin jest całkowicie otoczony. Ostatnie drogi wyjścia z miasta zostały odcięte. Nie ma już ucieczki, nawet dla tych, którzy chcą opuścić miasto. Artyleria radziecka ostrzeliwuje bezpośrednio kancelarię Rzeszy. Pociski uderzają w budynek nad bunkrem, strząsając kurz z betonowego stropu. Każde uderzenie powoduje migotanie świateł. Hitler prawie tego nie zauważa. Dyktuje rozkazy do kontrataku sił, które przestały istnieć kilka dni temu. Jego sekretarze zapisują każde słowo, wiedząc, że rozkazy nigdy nie zostaną przekazane. Nawet gdyby tak się stało, nie ma już nikogo, kto mógłby je odebrać. Po południu Hitler otrzymuje wiadomość, że Heinrich Himmler próbował negocjować kapitulację z zachodnimi aliantami za pośrednictwem szwedzkiego pośrednika. Zdrada Göringa była polityczną zagrywką. Zdrada Himmlera ma charakter osobisty. Detroit Heinrich, szepcze Hitler, lojalny Heinrich, jedyny człowiek, o którym myślałem, że nigdy mnie nie zdradzi. Nakazuje aresztowanie Himmlera, ale ten jest już poza zasięgiem, uciekając na północ. Zamiast tego Hitler każe aresztować przedstawiciela Himmlera w bunkrze, generała SS Fagelinea, i rozstrzelać go w ogrodzie kancelarii Rzeszy. Egzekucja ma miejsce o świcie 26 kwietnia. Odgłos strzałów rozbrzmiewa echem w systemie wentylacyjnym bunkra. Tego dnia Hitler zaczyna przygotowywać się na koniec. Wzywa swojego osobistego pilota i nakazuje mu spalenie swojego ciała po śmierci. Nie chcę być wystawiony w moskiewskim muzeum, mówi. Nie chcę, żeby Rosjanie mieli moje zwłoki. Wydaje szczegółowe instrukcje. Ciało musi zostać oblane benzyną i spalone, aż nic z niego nie zostanie. Prochy muszą zostać rozrzucone, aby nie można było ich odzyskać. Czy rozumiesz? Pyta. Pilot kiwa głową. Rozumie. 27 kwietnia. Siły radzieckie znajdują się obecnie w odległości 1 kilometra od kancelarii Rzeszy. Walki toczą się na ulicy Wilhelmstrasse. Z okien kancelarii widać rosyjskich żołnierzy. W bunkrze konferencje dotyczące sytuacji stały się surrealistyczne. Hitler nadal pyta o armię Wenck. Wciąż mówi o kontrataku, który uratuje Berlin, ale w jego głosie brakuje przekonania.
Działa mechanicznie, odgrywając scenariusz, o którym wszyscy wiedzą, że nie ma finału. Pomiędzy konferencjami siedzi w swoim pokoju z Ewą Braun, kobietą, która była jego towarzyszką przez 12 lat, ale której nigdy nie poślubił. Rozmawiają cicho o przeszłości, wakacjach w górach, imprezach w Berghof, dniach przed wojną, kiedy wszystko wydawało się możliwe. Powinniśmy byli wziąć ślub wiele lat temu. Ewa mówi, że Hitler kręci głową. Nie mogłem. Niemcy były moją oblubienicą. Nie było miejsca na nic innego. A teraz patrzy na nią przez długą chwilę. Teraz to już nie ma znaczenia. 27 kwietnia. W bunkrze kończą się zapasy. Żywność jest racjonowana. Brakuje wody. Generator zawodzi, powodując częste przerwy w dostawie prądu. System wentylacyjny ledwo oczyszcza powietrze, które jest gęste od zapachu nieumytych ciał i strachu. Artyleria radziecka co kilka minut ostrzeliwuje budynek kanclerza. Uderzenia są tak częste, że rozmowa staje się trudna. Ludzie krzyczą, aby przebić się przez wybuchy. Tego popołudnia Hitler podejmuje decyzję. Poślubi Ewę Braun. Znajduje się urzędnik miejski, Walter Wagner, drobny funkcjonariusz, który akurat przebywa w okolicy. Zostaje przyprowadzony do bunkra i poproszony o przeprowadzenie ceremonii ślubnej. Ceremonia odbywa się po północy 27 kwietnia. Panna młoda ma na sobie czarną suknię. Pan młody nosi mundur. Nie ma kwiatów, muzyki ani uroczystości. Przysięga małżeńska zostaje złożona w wąskiej sali konferencyjnej w obecności Goebbelsa i Bormanna jako świadków. Kiedy Wagner pyta, czy są oni czystej aryjskiej krwi, Ewa prawie się śmieje. Pytanie wydaje się absurdalne w tym betonowym grobowcu, 300 metrów od rosyjskich żołnierzy. Ceremonia trwa 10 minut. Następnie Hitler i jego nowa żona udają się do jego pokoju na prywatne przyjęcie weselne. Szampan i kanapki. Jedzą, podczas gdy pociski artyleryjskie wstrząsają sufitem. O 4 rano Hitler wzywa Traudl Junga. Chce podyktować swoją ostatnią wolę i testament. Junga siedzi przy małym biurku w korytarzu z maszyną do pisania na kolanach. Hitler chodzi za nią, mówiąc powoli, aby mogła nadążyć. Osobisty testament jest krótki. Wyjaśnia swoją decyzję o poślubieniu Ewy Braun, swoje rozkazy dotyczące dysponowania jego ciałem i majątkiem. Jego głos jest spokojny, niemal rzeczowy. Następnie zaczyna polityczny testament. Jego głos się zmienia, powraca gniew, teraz opanowany, ale niewątpliwy. Obwinia Żydów za wywołanie wojny, obwinia generałów za jej przegranie, obwinia naród niemiecki za to, że jest zbyt słaby, by zasłużyć na zwycięstwo.
Zostałem zdradzony, dyktuje, zdradzony przez tych, którym ufałem najbardziej. Göring i Himmler przynieśli wieczną hańbę narodowi niemieckiemu. Negocjowali z wrogiem za moimi plecami, próbując ocalić swoje nędzne życie. Wyrzuca obu mężczyzn z partii nazistowskiej, pozbawia ich wszystkich rang i stanowisk. Następnie mianuje swoich następców. Admirał Donitz zostanie nowym prezydentem. Goebbels zostanie kanclerzem. Bormann zostanie ministrem partii. Walka musi trwać dalej, dyktuje. Przede wszystkim nakazuje rządowi i narodowi przestrzeganie w pełni praw rasowych i bezlitosne przeciwstawianie się truciźnie wszystkich narodów międzynarodowej biżuterii. Nawet teraz, nawet tutaj, w ostatnich godzinach swojego życia, nie może pozbyć się nienawiści, która go definiowała. Dyktowanie trwa 3 godziny. Po jego zakończeniu Hitler podpisuje dokumenty i zleca ich poświadczenie. Przygotowuje się kopię do przesłania do Durnic na północy. Dziękuję, mówi do Jungi. Możesz już iść odpocząć. Ona zostawia go siedzącego samotnie przy stole konferencyjnym, wpatrującego się po raz ostatni w mapy. 29 kwietnia. Świt przynosi wiadomość, że siły radzieckie zdobyły Reichstag oddalony o niecałe 500 metrów. Walki toczą się teraz na ulicach bezpośrednio nad bunkrem. Hitler spędza poranek na żegnaniu się z personelem. Podaje rękę każdej osobie. Dziękuje jej za służbę. Daje pozwolenie na ucieczkę, jeśli ktoś tego pragnie. Jego głos jest łagodny, niemal ojcowski. Nie ma śladu gniewu, który trawił go przez ostatnie dni. Wydaje się spokojny, niemal ulżony. Tak jest lepiej, mówi jednej ze swoich sekretarek. Lepiej umrzeć z honorem niż żyć w hańbie. Po południu otrzymuje ostatnią wiadomość, która przypieczętowuje jego decyzję. Mussolini został schwytany przez włoskich partyzantów, stracony i powieszony do góry nogami na publicznym placu w Mediolanie, gdzie tłumy zbezcześciły jego zwłoki. Hitler długo patrzy na raport, następnie podaje go Awie. To nam się nie przydarzy, mówi. Podjąłem odpowiednie kroki. Tego wieczoru testuję kapsułki z cyjankiem dostarczone przez SS. Jego ukochany owczarek niemiecki, Blondi, zostaje zmuszony do połknięcia jednej z nich. Pies umiera w ciągu kilku sekund. Hitler patrzy bez wyrazu. Następnie kiwa głową. Działają. Nakazuje rozdać kapsułki wszystkim, którzy chcą je otrzymać. Większość personelu je przyjmuje.
30 kwietnia. Hitler budzi się o 7 rano. Siły radzieckie walczą teraz na ulicach bezpośrednio nad bunkrem. Pociski uderzają w budynek kanclerski tak często, że ściany nieustannie się trzęsą. Poranna konferencja sytuacyjna jest krótka. Nie ma prawie nic do zgłoszenia. Obrona Berlina upadła. Wojska radzieckie znajdują się w odległości 200 metrów od prawego wejścia do kanclerstwa. Jak długo potrwa, zanim dotrą do bunkra? Pyta Hitler. Najwyżej kilka godzin, odpowiada Krebs. Być może mniej. Hitler kiwa głową. W takim razie nadszedł czas. Późnym rankiem żegna się z pozostałymi pracownikami, podaje im rękę, ponownie dziękuje i mówi, aby po zmroku spróbowali uciec z miasta. Gerbleś po raz ostatni próbuje przekonać go do ucieczki. Mein Führer, nadal mamy samoloty. Możemy polecieć do ogrodu Berty, kontynuować walkę. Hitler przerywa mu. Walka się skończyła. Nie ucieknę. Nie dam się schwytać. Tak to się kończy. O 14:30 Hitler i Ewa Braun udają się do jego prywatnego pokoju. On ma przy sobie pistolet. Ona ma kapsułkę z cyjankiem. Personel czeka na korytarzu. Nikt nie mówi. Słyszą stłumione głosy dochodzące zza drzwi, ale nie mogą zrozumieć słów. O 15:30 rozlega się pojedynczy strzał. Dźwięk jest ostry, nie do pomylenia, nawet pomimo odgłosów ostrzału artyleryjskiego. Przez kilka minut nikt się nie rusza. Potem Bormann otwiera drzwi. Hitler leży bezwładnie na kanapie, z raną postrzałową w prawej skroni, a pistolet leży na podłodze obok niego. Ewa Braun leży obok niego, z głową odchyloną do tyłu i lekko rozchylonymi ustami. Ugryzła kapsułkę z cyjankiem. Zapach gorzkich migdałów wypełnia mały pokój. Ciała owinięto w koce i wyniesiono po schodach do ogrodu kancelarii Rzeszy. Artyleria radziecka nadal ostrzeliwała teren, a mężczyźni niosący ciała musieli unikać wybuchów. W płytkim kraterze oblali koce benzyną. Potrzeba było 5 kanistrów, aby je całkowicie nasączyć. Następnie ktoś zapalił zapałkę. Ogień natychmiast się rozprzestrzenił, paląc z ogromną intensywnością. Mężczyźni stali w oddali i patrzyli. Po kilku minutach wycofali się do wejścia do bunkra. Ciała nadal płoną. Wieczorem, kiedy ogień wygasa, nie pozostaje prawie nic. Kilka zwęglonych fragmentów kości, popiół. Mężczyźni zasypują szczątki ziemią i schodzą pod ziemię. Następnego ranka wojska radzieckie docierają do bunkra. Znajdują go prawie pustego. Personel próbował uciec w nocy, a większość z nich zginęła lub została schwytana.
Goebbels i jego żona otruli sześcioro swoich dzieci, a następnie popełnili samobójstwo. Sowieci będą przez wiele dni szukać ciała Hitlera. W końcu znajdą miejsce pochówku, odnajdą fragmenty szczątków i przeprowadzą analizę kryminalistyczną, ale nigdy publicznie nie potwierdzą śmierci, woląc pozostawić świat w niepewności, aby zachować możliwość, że Hitler jakoś uciekł. Ale on nie uciekł. Ostatecznie Adolf Hitler zginął dokładnie tak, jak zapowiedział w swoim bunkrze w Berlinie, własnoręcznie, gdy żołnierze radzieccy zbliżali się ze wszystkich stron. Jego ostatnie słowa, podyktowane sekretarzowi na kilka godzin przed śmiercią, nie były słowami skruchy ani refleksji. Były to słowa oskarżenia i nienawiści, te same motywy, które charakteryzowały całe jego życie. Obwiniał Żydów za wojnę, obwiniał swoich generałów za przegraną, obwiniał naród niemiecki za to, że nie był godny jego wizji. Aż do samego końca, aż do chwili, gdy przyłożył broń do głowy, nie potrafił przyjąć odpowiedzialności za katastrofę, którą spowodował. Człowiek, który obiecał Niemcom tysiącletnią Rzeszą, przetrwał dokładnie 12 lat. Miasto, które przysiągł bronić do ostatniego człowieka, upadło w ciągu kilku dni od jego śmierci. Ludzie, których twierdził, że kocha, zostali pozostawieni sami sobie, aby zmierzyć się z konsekwencjami jego decyzji. Miliony zmarłych, kraj w ruinie, zniszczone miasta, niepewna przyszłość. W bunkrze położonym 8,5 metra pod ziemią, otoczonym betonem, ciemnością i odgłosami rosyjskiej artylerii, Adolf Hitler wypowiedział swoje ostatnie słowa nie do historii, ale do zmęczonej sekretarki z maszyną do pisania, obwiniając wszystkich oprócz siebie za koszmar, który stworzył. Marzenie, jak powiedział Trautty Jongia, się skończyło. Rzesza, którą zbudował, płonęła, a on wolał spłonąć wraz z nią, niż zmierzyć się z tym, co zrobił.